You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. B F F!
Tajemnicza sprawa w Halloween.
A! Czy, czy to jest krew? I damskie lusterko?
Hmm? Coś dziwnego się tu dzieje. Niczego nie dotykać. Przejmuję śledztwo do czasu, aż nie zjawi się policja.
O nie, dziś jest Halloween, a z tego co czytałam w sieci, niektórzy zamieniają się wtedy w wampiry.
No już, no już. Żegnam panie, zostawcie to profesjonalistce.
Lady nie odbiera.
Coś tu się nie zgadza. A może to twoja sprawka, Crystal?
Hej, nigdy nie zrobiłabym takiego psikusa.
Nawet w Halloween.
Cóż, w Halloween tak, ale z tym nie mam nic wspólnego. Coś stało się z Lady i musimy to wyjaśnić.
Tak jak Miss Lupas w tajemniczym przypadku zaginionej kury, będę przesłuchiwała was wszystkie po kolei. Daisy, ty pierwsza.
O.
A, swędzi mnie szyja! To na pewno od ugryzienia wampira!
Eee, czy ktokolwiek widział dzisiaj Lady? Musimy ją znaleźć.
Ja widziałam. Spotkałam ją dziś rano przy wejściu do akademii, jak przyjechała na swoim skuterze.
A ja jako ostatnie mam zajęcia z wybiegu. Elodie uszyła mi piękną sukienkę. Przyniosłam do kompletu szminkę i lakier do paznokci.
Może po prostu zasnęła gdzieś w kącie przed zajęciami. Wiecie, jaka ona jest. <laughs>
Mm, a...
Hmm. Hmm. Kiedy ostatni raz widziałaś zaginioną?
Cóż, czesałam swoje jedwabiste włosy, gdy Lady nagle zjawiła się w garderobie.
Dzisiaj będę triumfować na wybiegu. Pokażę ci tę sukienkę, którą uszyła mi Elodie. A, gdzie ona jest?
Czekaj, pomogę ci jej szukać.
Nie trzeba. Wiem, kto ją ma.
Ty! Ty wzięłaś sukienkę! Przyznaj!
Ja pomagałam jej szukać.
No racja, to nie koniec śledztwa.
A! Lady? A nie, to Narwi.
Crystal do przesłuchania!
To ja wzięłam sukienkę ze szwalni.
Natychmiast mi ją oddaj!
To był tylko żart. Po co te nerwy? Jest tutaj.
Mów dalej.
Lady wyszła zapłakana, bo nie miała sukienki na zajęcia z wybiegu.
Okłamałaś nas! Mówiłaś, że jej nie widziałaś!
Bałam się, że z powodu żartu z sukienką pomyślicie, że to moja wina. A ja naprawdę nie wiem, gdzie jest Lady.
Dlaczego nigdy mnie nie słuchasz? Mówiłam ci, to na pewno ta wampirza klątwa! Pewnie zaczniemy znikać jedna po drugiej!
Ha? Wampiry? Ciekawe. Jenna, na przesłuchanie.
Musimy znaleźć Lady. To nasza B F F.
Can't help to be frightened. Can't help to feel scared. It is Halloween and there's a mystery. Gotta look for clues, gotta look for anything. We'll always be there for each other. We always give our best to discover all of the things that are hiding from us. We will not give up. We will find you, so don't be scared. In our hearts, we know that you'll be okay. We will find you, so don't be scared. Together we can, 'cause we're unstoppable. Unstoppable. Uh, uh, unstoppable.
Od kilku godzin nikt nigdzie nie widział Lady. Zupełnie jakby zapadła się pod ziemię.
Twoja kolej, Szak.
Widziałaś Lady?
Tak, dzisiaj rano. Płakała z Elodie. Eee, dobra, no dobra, nic nie mówiłam, bo Sky i ja mieliśmy mały wypadek. A poza tym myślałam, że zaraz się pojawi. Widzicie?
Szermierka może być moim talentem. Miecz w dłoń! Precz, złoczyńcy!
O?
E, e, przepraszam.
Nie, Lady mi nie wybaczy, mam pół godziny, by naprawić suknię.
Ale musimy iść, limuzyna już czeka. Później to zrobisz, dobrze?
Jej, sukienka Lady! Zrobię jej małego psikusa!
Chwila, mogę naprawić sukienkę w domu. Krystal, Krystal! O nie, Krystal wkłada sukienkę do szafki. I co teraz? Muszę ją zszyć.
Gotowe.
O...
Natychmiast mi ją oddaj!
To był tylko żart, po co te nerwy? Jest tutaj!
A gdy zobaczyłam, że Lady płacze, powiedziałam jej, że ja mam sukienkę i że ją naprawiam. Potrzebujemy więcej wskazówek, aby znaleźć Lady.
Musimy poszukać jakichś innych tropów.
Co za noc! Na pewno nie spotkamy żadnych wampirów?
Oj, skończ już z tymi wampirami. Mówisz jak Jenna.
Hej, ja tu jestem!
Co to było? Słyszałyście?
Co to? To wampir!
Uff, nareszcie dotarłam.
Lady!
Nie wiedziałyśmy, gdzie jesteś. Jenna była pewna, że zamieniłaś się w wampira.
Cóż...
Miss Collect uważa, że zostałaś porwana.
Wampiry? Porwanie? <laughs> Oho, jesteś, lustereczko. Po prostu malowałam paznokcie na truskawkowy kolor. Gdy Elodie przyniosła sukienkę, ale niechcący rozlałam na nią lakier. Koszmar. Musiałam wyczyścić sukienkę przed dzisiejszą galą.
Teraz wszystko jasne.
Uff, już myślałam, że nie zdążę. Za pół godziny mam występ. Ale mamy jeszcze czas, żeby napędzić strachami z Collect.
<laughs> Doskonały pomysł.
O, tak.
Tak! Zagadka rozwiązana! Wampiry porwały Lady, ponieważ chciały ukraść sukienkę zaprojektowaną przez księżniczkę. Lady! Nie! Nie rób tego!
Tak, jestem wampirzycą. <laughs>
O! Stała się jedną z nich! Nie! Nie mnie! Nie!